Allock?
Poczekaj, poczekaj.
No czekaj, jesteś?
Jestem.
Sędzia by się przydał.
No bo wiesz, przydałbyś się do nas na bramkę, bo akurat byś zajął całą.
Nie mam.
<laughs>
<laughs> Tam.
Dobra, gotowi? Bo ja ją wprowadzę.
No, wprowadzaj go we mnie.
O kurwa.
Tomek, czemu spierdoliłeś z ciężarówki?
O! Oluju.
No ja zaraz wrócę. I będę ten.
No bo musi piłka wprowadzić, nie?
No to 3, 2, 1.
Jezus.
Poszli.
Jesteśmy, proszę państwa! Sędzia Kalosz wprowadza piłeczkę, kurwa, nie umie jej prowadzić.
Uwaga, piłka wlatuje, cicho!
To za pojeb.
Kurde, nie umie.
No i na...
Maniek, powiedz coś śmiesznego.
Sobon.
Ale pomogę koledze.
Coś śmiesznego? No przychodzi baba do lekarza, a lekarz też baba, nie?
Sobon.
No. Idealnie, analnie.
Sędzia, a gdzie piłka?
Tu.
Tuje.
A widzicie piłkę czy nie?
No widzimy.
No.
Ja widzę.
Zatrzym się
To jeszcze nie ma...
Ja nie.
piłeczko! Stój!
Aha, i miałem wam jeszcze o czymś powiedzieć, ale to jak ktoś się w to wkopie, to mu powiem.
Tobi!
Ale ja jej nie widzę, ja ją widzę za halą.
O nie, i się zaczyna.
Troluje, coś mi się zdaje.
Ej, chwila, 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 teraz cicho. U mnie piłka jest tutaj, gdzie teraz podjechałem.
A u mnie jest pomiędzy Sobonem a Adamkiem.
U mnie jest obok Jorga. U mnie jest tu.
A tak naprawdę to ja toczę teraz piłkę.
A u mnie jest tu.
Aha, no to żeśmy sobie pograli.
Co ty dajesz?
No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
No to gramy.
Ty gdzie ty masz tą piłkę? Jak ja ją teraz toczę?
Gol!
No tu mam, patrz,
Powinien być gol!
Piłka leży na
teraz prowadzę ją do celu, patrz.
U mnie u siebie jest tutaj.
środku u mnie.
Biłem piłkę!
Patrz. Jest. Patrz, i nawet biją mi brawo, patrz.
Patrz, no ja teraz bramkę strzeliłem nią.
Patrz.
Jak tu mam? Co ty tam mówisz? Proszę tam nie klepać, proszę państwa.
Tu jest piłka, nie? Adam.
Kanister się mówi, a nie karnister.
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 No zostawcie to, penery wy! No nie! No nie! Jak być tu inteligentny z
O!
Jeszcze ja chcę w dupkę.
nim? No tu, no nie!
O!
Nie!
O!
Jak to boli.
Jest na środku!
Błona
Musi
Zostawiasz go!
na dupie ci powiem.
boleć. O!
To zaczynamy. 3, 2, 1, 0.
O!
No niestety, no ale nie jeszcze, znaczy nie początek meczu.
O tam pierdolisz, chodź tam, hopy. Do boju!
No weź duszek ogarnij downa.
Dobra, dawaj, jedziemy. Niestety zamiast piłka się nie dała piłkorzyć. No i musieliśmy znaleźć alternatywę, która jest ciągnik, którego...
Pchać. No weźcie się rozdupcie jakoś tutaj, bo to tak nie da rady.
Dobra, odjedź obydwaj.
Onkel, no, odjedź.
Wsteczny!
Dawaj mi go tu!
O ty chamie!
Dawaj go!
Dawaj!
Dawaj go! Dawaj go! Dobrze, Duszek, bardzo dobrze. Wiedziałem, zawsze jesteś po mojej stronie. Ja zawsze na ciebie liczyłem.
A teraz wszyscy widzą ciągniczek?
Nie? Tak.
To.
<laughs>
<laughs> Dobre, dobre.
O jaki!
Dawaj, jedziesz.
A sobie...
No nie, zostawcie mnie tej. Ej, no puśćcie mnie. Ja
Nie, nie ma.
Weźmy go zgwałćmy tak raz na porządnie,
też mam uczucia.
Właśnie, porządnie.
żeby potem, jak będzie srał, to żeby całymi kartoflami walił.
No nie.
Jorku musi rozpęd wziąć.
No, God! No, God, please, no! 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 No!
2, 1. Lecimy!
Dobra, moi drodzy, teraz zmieniamy trochę zasady gry. Teraz jestem ja celem i wszyscy, jak zresztą widzicie, patrzcie, jakie mają na mnie smaki.
O
<laughs> Ale to będzie takie proste.
Kręć, Maniek, kręć!
Cześć Duś, cześć Jork, cześć Duszek,
Kurna!
Pukłem go prawie, miałem już go!
tralala. I gramy przez 2 minuty, i pykli mnie po jednym.
Jest! Jest, Sobon go puknął.
I muszą mnie pukać, krótko mówiąc.
Puknąłem cię.
Chyba w dupę.
Ale mnie, Maniek.
<laughs>
Pukłem cię, jest!
Ła, tej, ale to bolało. Bo to było bolesne. Kto mnie najwięcej razy puknie, to po prostu wygrywa.
Te w tą pierwszą czy w tą drugą?
<laughs> Jedzie się Adamek,
No wypierdalaj się.
La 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 la.
tralala.
Pukłem cię! Ty liczysz, ile to razy było?
Nie no, zostaw mnie te. To boli, wiesz?
Ej, ale ty liczysz, ile razy cię pukłem?
Raz.
Tak, to będzie liczone, ja to później policzę.
Dobra. Ale jak ty powiesz na
Odjedź.
No dajcie mi wstać, tak?
odcinku?
Dajcie mi chociaż,
Odjedź.
Dwa.
dajcie mi oddychnąć chociaż.
Jest.
Dobra, odejdźcie od niego. Sobon.
No odejdźcie, no.
Duszek wypierdziela.
Trzy. No trzeci raz go pukłem dopiero.
Musisz dać mu uciec, a nie od razu.
No ale dajcie mi wyjechać na środek chociaż, no.
No, bo to tak to nie jest zabawa w ogóle.
No, dobra.
Cztery.
No dajcie mi uciec chociaż, no.
No i gadaj z nim, no.
No Duszek.
<laughs>
No, dobra.
Duszek dyskwalifikacja.
No, dawać.
A jak wy to zrobicie, to jest problem?
Co?
Nie, nieważne, poza odcinkiem
Mam cię!
Aj!
porozmawiamy.
Jest!
Mam cię! Dobra, uciekamy. Niech ucieka.
Jak ktoś mnie puknie, to się od razu odsuwa.
Styknięty.
Okej. Jorka, ty mnie pukłeś albo raz dzisiaj?
A!
A nie wiem.
<laughs>
Ja bym cię puknął tak nawet z 10 dzisiaj.
O!
Taki jestem chętny. Pukłem cię!
Ale ty jesteś pociuszek.
O nie, ty. No nie.
Raz.
No nie. Patrz, ten przejechał obok.
Pukłem.
Dobre, ty.
A jak ty to policzysz?
Nie, nie boli cię dupcia, Adam?
Przecież ty musisz teraz powiedzieć, kto wygrał.
No nie no, po nagraniu to policzę, nie?
Ale jak powiesz, że wygrał, kto wygrał?
I na następnym odcinku będzie werdykt.
No, nikt nie wygrał, bo wygrałem ja jak zwykle. No jak może być inaczej?
O ty chamie! Za to cię będę
Ej, nie puszczamy go.
Oj.
pukał ile wlezie.
<laughs> Zostało wam jeszcze, już wam mówię, już wam mówię.
Puk.
Puk!
Puk.
20 sekund. Ale no dajcie
No już
Nie,
mi chociaż.
jadę przecież.
w dupie to mam, nie będę go pukać.
Puk.
Nie chcę go pukać.
No właśnie.
O, ja mam pomysł. O!
Jedyny nie jest gejem.
<laughs> Ha, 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 ha. Ej, czemu się jakiś licznik tu wyteguły?
My też.
Bo to już koniec.
No mnie się też właśnie.
Ej, teraz!
Aha.
Teraz się piłka pojawiła.
Gdzie jest piłka?
Piłka się pojawiła na środku.
Na środku.
Gdzie jest gramy?
Na środku stoi, Duszek zapindala z piłką.
Gramy! No. Ej, to jest nasza bramka, Duszek.
Duszek gdzie?
Cicho.
Jest!
Lol. To
Ej, jest
Gdzie jest piłka?
teraz będzie...
bramka, ty! I znów trzeba, to do tych prostokątów trzeba wejść.
No.